Cześć widzowie, ja jestem Aleksjan i dzisiaj gramy w Minecrafta, taki no, survival.
Lepszy. Czekaj, pies nam ucieka, chodź.
O kurde! Pies nam ucieka, właśnie bo dzisiaj będziemy się bawić z takim jednym. To jest nasz pies, czekaj.
To nie jest zabawa, to jest po prostu nasz pies, który...
No dobra, no, to w sumie tak. No ja sobie biorę wędkę. Gdzie są jakiekolwiek wędki?
Ja ci mogę dać. Że to jest ten smycz.
No tak, smycz, no to ja się mylę chyba we wszystkim.
Dasz radę go złapać, czy tylko ja mogę?
Czekaj.
No ucieka, no!
No ucieka debil!
Chodź tu!
Piesku!
To czekaj, czekaj chwilę.
Nie, nie, ja muszę go po prostu łapać.
Czekaj, ja się zaraz z nim... Ja zaraz się z nim rozprawię.
O, mam go, mam go!
Dobra, masz. To ty go może prowadź, bo moja smycz się zepsuła, znaczy zerwała. To czekaj, ja pójdę do tego, ja pójdę do skrzyni po inną smycz.
No. Okej.
Albo ja wezmę bicz i najwyżej jak będzie nieładnie się zachowywał i będzie uciekał, to go, wiesz, biczem. Traktujemy. To on buduje. O, czekaj.
<laughs> Jestem świnką. No dobra, także no. Subujcie, lajkujcie ten no.
Tak! O nie, słaby bicz.
Content jest zaczepisty.
Tak, mamy psa na smyczy w Minecraft.
Ej, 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 ej! Możesz przejąć na chwilę jego smycz? On buduje chyba jakąś budę.
Wait chwilę, bo nie mogę znaleźć swojej smyczy. A
Nie, to ja ci dam moją, bo ja muszę rzeczy takie zrobić jedne. Ty będziesz go miał na smyczy, dobra?
dobra. Ale ja mam bicz. Dobra, dawaj szybko wędkę i tego, i ja go wezmę. No wziął wędkę. O ty. Nie bij go, nie bij go, nie bij go, bo zaraz nam pies umrze. Dobra, to ja mam zapasową zawsze przy sobie.
Okej. O, mi się już kończą spodnie. Ogółem.
Spokojnie, to są tylko żelazne. A szczerze, nie wiem, co on robi.
Buduję coś chyba. Czekaj, beach to będzie co?
Ej, nasz pies chyba buduje sobie dom. Chyba se budę buduje nasz pies.
No ej, dobra, ja mam patyk, ja mam patyk, ja mam patyk, to będzie beach.
Ja ci mogę dać bić, jak chcesz.
Dobra, to daj.
Tylko nie wiem, czy to umiesz z niego korzystać.
Nie wiem, jak się to robi, jaki to... Nawet nie wiem, co to za beach.
Jak uderzysz, to bije na kilka kratek. Możesz przetestować na naszym psie.
Wow.
Jeszcze teraz byś go uderzył nawet.
O, wow.
Z kilku kratek, ale nie bij go, bo zaraz umrze.
Spokojnie.
Ej, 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 on agresywny, agresywny jak coś widzowie.
To jest głupi pies.
Wiesz, agresywny taki bulldog.
<laughs> Czekaj, dam mu spodnie. Znaczy budki, bo mu się skończyły.
Dobra, żeby stopy go nie bolały, czaję.
Dokładnie tak.
Musimy dbać o naszego psa.
Będzie miał skórzane, ale będzie miał.
Co? On mnie uderzył!
Psie, siadaj, siadaj. <laughs>
<laughs> Widzowie, to tylko te problemy techniczne, on zaraz tu wróci.
Masz.
O.
<laughs>
<laughs> Jeszcze tutaj ściana UW musiał, wiecie, do kadru wejść. Chodź tu, ściana UW.
Ściana UW.
<laughs> Ściana UW.
Ściana UW.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nic nieważne, nieważne. O, gdzie ściana? Chodź tu, ściana UW. Jezus, jaki jest.
To nie ja. O, Mr. Aleksander, idź po swoje rzeczy.
Ale to jest nasz pies! Czemu mam? Jaką wędką? Smycz?
Smycz szybko, dawaj.
Aleksander, piesku, ale to smycz. Mr. Aleksander, piesku, ale to smycz. Piękny komentarz.
<laughs> No piękny. Ogólnie zasubujcie ten kanał. Dokładnie tak.
Jak
No i teraz jest w naszej klatce.
chcecie więcej takiego kontentu, to mówcie.
Właśnie, dokładnie tak.
To myślę, to może będziemy robili cały odcinek na Staszu.
<laughs> Dokładnie. Możecie też tego, Marwalka trochę nie za bardzo słyszeć, ale no.
Mogę krzyczeć.
To drzyj się teraz.
Dobra.
No bo ogólnie dzisiaj jestem u niego w domu. Także no.
Tak.
Całe stanowisko przeniesione.
Wejdźcie na mój kanał, bo warto.
Nic tam nie ma filmów, ale trudno.
Nieważne, kiedyś będą. Co to?
Ej, to jest jego buda.
Mr.
Dobra.
Aleksander, budujesz sobie budę? Budujesz sobie budę?
Jesteś teraz wojownik. Czekajcie, popatrzcie sobie teraz na ten. Na nich. Nie wiem jak to. Ten, no ale w sumie to nie umiem.
Bardzo śmieszne.
Będzie śmieszniej, tu jest będzie śmieszniej. Śmieszniej, śmiesznie.
Mamy agresywnego psa, więc wiecie, ogólnie jak chcecie sobie z nim zrobić zdjęcie z naszym psem, to wbijajcie na 4 fun 4.
U.pl i tam możecie wbić na, może akurat będzie. To jego nick to Alexian, mój to Marwalek 112, możecie się teleportować i ja wtedy i wytresujemy Mr. Aleksandra, tak wytresujemy tego komendę, go nauczymy komenda zdjęcie i on wtedy będzie wam zdjęcia robił, czajcie?
Nice.
I będziecie mogli robić screen z naszym psem.
Kurde, kombo razy 3.
A później może ze Stasiem, bo też będziecie mogli zrobić zdjęcie. Ale to już za tego, za 5 zł, za to? Jak 5 zł? Ale to za nerkę.
Staś! To jest Staś. Owo?
Tak, Staś UW.
Nie no, UW to jest tylko ściana.
UW jest. O nie, pies mi uciekł.
O nie! Trzeba go zrobić na beach.
O, dobra, już. Już spokojnie, już jest.
Beach?
Na razie może nie. Jak już będzie daleko i się smycz zerwie, no to dopiero wtedy myślę.
Poczekaj, tylko przetestuję, czy to działa. Pokażę wam.
Nie, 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 może na razie.
Ale nie, żeby widzowie widzieli.
Bo już go uderzyłeś, już go wywaliłeś.
Ale żeby widzowie widzieli.
Ale widzieli.
Nie. To chyba było poza filmikiem jeszcze.
Nie, to nie było poza filmem.
A, czekaj, no. Dobra, jestem głupi i tyle.
No, <laughs> no nieważne.
Jestem głupi.
A może w sumie ty nagrywasz odcinek, to ty go może trzymaj.
Nie.
Ale ty jesteś gównem.
Mi się nie chce.
Masz. Ty mi oddaj mój bicz. Trzymaj ją i oddaj bicz. Daj sobie do drugiej łapki.
<laughs> Nie umiem tak.
Daj do drugiej łapki.
Okej.
Bo wiesz, bo ty tutaj jesteś takim głównym ten. A czekaj.
Oj, oj, oj.
On bije z 8 kratek. O nie, ucieka, ucieka. Dobra, już. O nie, zaraz moja netherite'owa klata się kończy.
Serio? Ile ma jeszcze użyć? Znaczy...
220.
Serio? To zaraz na pewno.
220 sekund leci. O nie. Uważaj, żeby ci nie uciekł. O, już wszedł sobie do budy. I mu drzewko posadzimy.
I stój tam.
<laughs>
Masz ziemniaczki, piesku.
Siad. Siad. Siad.
Nie bij!
Siad. O, nagle gryzie.
Gryzę!
On gryzie, on gryzie, on gryzie. Zostaw go, zostaw. Uważaj. Szybko, chwyć go. No smycz. Oj, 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 pies on goni Psa.
<laughs> <laughs> Jak to mam miecz w ręku.
Budy. O. Spokojnie, on ma mało już tego, wiesz. Będzie go zostawił na radę. Jak ugryzie Staśka.
Ej, twój pies go bije.
Co?
Twój pies go bije.
Wiesz, nic nie robi. Lecę se freestyla. Bum szakalaka. Lecę se freestyla.
Czemu on nas chce bić?
On nas tylko gryzie, ale to nic takiego.
<laughs>
O ty, o ty! Chodź szybko, goń go. Gonimy go.
Ja z mieczem w łapie, kurde. Nie będę go nim chyba bił, chyba że mnie tak wkurzy, że normalnie coś.
Najwyżej go wiesz, z 8 kratek.
<laughs> A myślę, że go nie goniłem, a naprawdę za nim biegnę cały czas. <laughs> I się odwrócił za mną. <laughs>
O nie, creeper, creeper, o nie, o nie, o!
To nie ja.
Co on zrobił?
Bił mnie cały czas, jak biegłem.
Co, on się zabił?
<laughs> To nie ja.
Co on odwalił?
To chyba ja.
O.
Nerwy mi puściły na naszego psa. Ej, czemu tu jest ta wędka? A, dobra.
No i znowu nam psa zabiłeś. Ej, dobra, może zmienimy psa.
Teraz to nie ja go zabiłem. <laughs> Ale teraz to go zabiłem.
Może jakiś nowy pies.
O!
Chodź! Ej, chodź!
Mam! Mam!
O, dobra, dobra. <laughs> Mamy nowego psa. Co tutaj robi ta kura?
Dobra, jednak to go nie potrzebujemy.
Może tego.
Chodź, pająk. Mamy pająka.
Jesteś złym psem. Zmieniamy cię. Jesteś złym psem, zmieniamy cię.
Nie, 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 ja go nie zmienię.
Nie, ja go zmieniam. Jeszcze Biszko oryginalny. I już go zostawiamy. Zostaw go.
Mam jego żelazo trochę. Dobra, no.
Nie potrzebujemy go w naszym stadzie. On nie chce być na to. Nie ma tego zaś.
Sam się zabił.
Tu. Co?
Co mu się stało?
Co?
Przez Marwalek 112. Od? Ej! Zostaw.
Dawaj, dawaj bierzemy krowę.
Krowka.
Czekaj, bo tu... Co? Co? O co ci chodzi? Castorama. Kim jest? W jakim Castorama Szczecin? Ej, chyba szykuje się atak.
To na nas.
Szczecin.
Ja idę na ten.
Ja się boję. O, mam jednak tarczę.
Ej, Aleksander wylazł z serwera. Powiem mój do skrzynek.
Chow.
Nasz pies wylazł z serwera.
Biedny piesek, widzowie.
Dobra, no to nie wiem, bierzemy może jakiegoś.
Poczekajcie, jeszcze na chwilę. W sumie to czekajcie, czekajcie, czekajcie.
No bo trzeba mieć chyba jakiegoś psa, no. To jest chyba.
Popatrzcie na naszą piękną farmę, ja zaraz przyjdę.
Dobrze, to ja zajmę was, widzowie. Bo wiecie, opowiem wam żart. Czekaj, taki żart fajny był. Wiecie, jakie jest najgorsze połączenie chorób? Biegunka i Alzheimer, bo biegniesz gdzieś, ale nie wiesz gdzie. H, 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 H. H. Lecę z freestyla. Ludzi plemią zmienia biegi.
Jem, już jestem. Ja żrę tak dużo, kurde. Jak ja tak się szykuję? Przecież tu nikogo nie ma.
19:30.
A oj. Trochę mi się wyszło.
Ej. A może bierzemy ścianę na psa?
Ścianę? No przecież to jest piesek nasz. A ja muszę mieć przecież psa.
No to zostawimy to na następny odcinek.
Okej.
Dawaj, bierzemy, a może weźmiemy Reda albo Blue.
Z wędki.
<laughs> Final kill. To bierzemy kogoś? Może dawaj, bierzemy ścianę na łowy? Dawaj, chodź ściana.
Ściana.
Czekaj chwilę, ja ci dam ten normalny sznur. A, masz prawdziwą smycz. I bierz ścianę. Możesz?
Czekaj, zobaczę na drugą ten. Mogę.
Wiesz, jak można zepsuć te itemki?
Jak?
Bicz nie z biczem, bo założyłem go na psa.
Mhm.
Dojdziemy ze ścianą na łowę, okej?
Myślałem, że mówisz, że idziemy ze szczanym na łowy.
Idziemy po psa. Mam właśnie węgrzy. Idziemy po psa. No bo psa każdy musi mieć, no bo pies to jest, lubi śmieć, znaczy co?
<laughs> Ej, ogólnie za niedługo będzie koniec odcinka, ale to trudno.
<laughs> Tak, to od razu, to możemy teraz się pożegnać, a w następnym odcinku pójdziemy od razu na łowy. Do następnego psa.
Dobra.
Dobra. To widzowie, tutaj flex moment. Jeszcze ze ścianą, dawaj ze ścianą WW.
Czekaj, ja muszę się ustawić.
Jasne. Na tle ściany UW.
Ściana. No, no, no.
Ściana UW. Dobra, dobra. Widzowie, naura, ej, pari, ari, ari, ari.
Hello. Pari, ari, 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 ari.